Bo cię coś pod...
No i po co tu przyleciałeś ty? Zginąć chyba. Ale co, a jego skrzynka będzie na dnie?
No i pokoju.
Czy jak to jest?
Nie no, chyba na powierzchni.
No, na powierzchni będzie.
Dobra, spingowałem jego. No jestem grzeczny.
Nachara mu na czoło.
Tak.
No to co?
A ja tu jestem gdzieś?
Tak jak ktoś tu leży.
Będzie na etacie pracował do końca życia i tyle.
O, widać. Widać, widać, widać.
Jest.
Sami wychodzą, no nie? Tak to wygląda. Czemu go nie przejechałeś? Słabo.
Jadę cię rozjechać.
Gdzie ten nic jedzie, chłopie? Wysadź mnie.
Weź mnie podnieś, kurwa, koładu najwyżej jak się wypierdolę. Obrócisz mnie, kurwa, jakoś.
A co tam kombinujesz?
Nie wiem, ląduję na dachu autem.
Jest. Fajnie to z góry wygląda. Spróbuj jeszcze raz. Ty, którędy to wleciałeś?
Nie dzięki, bo drugi raz już nie wyjdzie.
Tędy cię wlatywałeś.
Ile mam smoków? Nie mam smoków? Czy ja jestem jakiś rozjebany?
Musisz mi tutaj lutować, jakby ja nie mam nic.
No, ja tylko szukam potrzebnych mi rzeczy, to.
Tak, no super.
No.
Kodo, ten, czekaj na dropa na trójkę, a nie. Po co ci? Te śmieci. Zostaw Markowi.
Dobra, dodatki jakieś potrzebne.
<laughs>
O, patrz, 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 ten już nie żyje.
O, ale wam dobrze idzie.
Mają mnie, mają mnie.
Wam...
Mają go, mają go! Przecież mają go!
Mają go.
Nie ściągaj mi gaci!
Mają go.
Szatanie!
Nie ściągaj mi gaci, szatania, o nie. Ale masz wielką pałę, szatanie.
Dobra, strzelam sobie w łeb, dzięki.
Nie wiem, skąd to znam, nie wiem, nie wiem. Co, co to jest? Nie wiem, randomowo powiedziałem, nie? Randomowo.
No pała policyjna, wiem. Wiem co to jest.
Pałka teleskopowa.
Co ja tu robię?
Nie ma samolotu. C cztery i samolotem.
Ale grinderem, tak?
No, motolotnią.
No tak, są takie akcje. Ja już próbowałem. Mam jedno, jedno, jednego fraga tak zrobiłem kiedyś.
Myśmy to już robili, kurwa, zanim to było mocne.
Kto pytał? Kto pytał?
To pytanie błądzi.
O.
Dokładnie to chciałam powiedzieć. Jesteśmy
Nie ma głupich pytań.
Ej, będziesz ze mną chodził?
Ja? On z tobą chodzi?
Davesona zapytaj, bo on jest, on jest yy, homo.
Ej, chcesz ze mną chodzić?
Nagram pistoletem.
Się nie pojebało? Czy się nie pojebało, kolego? Kurde, trafiłem go niechcący.
U. Wysadzam cię, wysadzam cię. Jesteś wysadzany już.
Nie!
Nie, nie, tylko nie to. Pisiorku. Dobra, czy ty jesteś rozjebany?
<laughs> Co tam mówiłeś?
Ty jesteś potężnie, kurwa.
Co wy się dotykacie? Co?
Nie, bo on tak gada. Dobra, wysadzę cię, wysadzę cię i w niego pancerfaustem strzeliłem.
Ciarami się stykają.
Dobra, mam dropa. Patera.
Poddaj się, kurwa. F, kurwa ten.
E.
Kurwa, gleba, gleba. Ten jaki ma kurwa.
I w ryj.
A, ten Kacper.
Czekaj. Hmm. O, poddaję się.
Czekaj, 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 czekaj. Stój, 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 stój.
Czekaj, zaraz wrócę.
To nasi? Dobra, to nasi. O.
E, auto tu jest. Lambo chyba. Panowie, pomocy, pomocy.
Czy wy jesteście kurwa?
Ząb bomby.
Lambo idzie za mną.
No to zawracaj tu, ty!
Teraz. Timo.
Nie, ja muszę zlutować dropa. Nie oddam im go.
Po niego lecę. Ja jadę po niego. Nikt mi nie będzie po Dimo, nikt mi nie będzie po Dimo jeździł.
Pomóż mi. Oh yeah?
O, Daveson, jeszcze go podrącę po, przy okazji, dobra?
<laughs>
<laughs>
Człowiek, szatan. Uciekaj ta.
Człowiek, człowiek wielu talentów.
Jadą, jadą na nas.
Nic nie goni go.
Gdzie on jest? Aha.
Oni po dropa jechali. Jadę na pocinki.
Lambo, Lambo, Lambo.
Przyjedź ktoś po mnie, zostawili mnie. Zostałem zgwałcony i zaraz.
Daveson, idź po niego, jedź po niego.
Nie, no kurwa, to się źle skończy na tym motorze.
Jedź po niego, Daveson. Daveson, jedź po niego.
Jakby ktoś widział celownik laserowy, to z chęcią przyjmę.
E, ten, Koado, może magiczne słowo?
Co?
P.
Chuj?
Chyba to, chyba to to słowo.
Nie. Proszę.
A co proszę?
No, mówisz coś do niego, nie?
O co? No, mówię, żeby po niego przyjechał.
Może byś, może, może byś poprosił.
Żeby po niego przyjechał?
Tak.
A nie.
Co ty myślisz? Że co? Ja potrzebuję ten. Pićku, pićków. Siema. Siema zielone, co tam? Złodzieju zasrany, oddawaj mi moją maszynę.
Willy, Willy, Willy. A!
Mnie tu bombardują mnie, skurwysyny.
Kurde.
Bomboklat! Bomboklatki robią? O kurde, wybuchła przede mną bomba.
W rakietę wjechał.
O. A ja wie-, nie wjechałem w drzewo akurat.
No nie.
Typa mam tutaj. Halo.
Ta?
Gdzie ty jesteś?
O!
Tu.
Bomba?
Kurwa, na drugim końcu świata jest, nie?
Może po ciebie, no może tam przyjadę, ale nie obiecuję.
Dejson, weź zawróć, a nie ty w strefę się pakujesz.
Strefa jakaś.
O kurwa, już po mnie.
A czemu ty wysiadłeś? A opony przebite?
Tak.
Ja kontroluję chyba.
No serio ci mówię, no kurwa.
Chyba pięćset, nie wiem,
O, he.
Dobra.
się nie jechało.
Dwa razy w głowę dostałem.
Jadę.
Bogato.
Wysiada.
O, fuck!
Biegnę.
O, uciekli.
Chłopie, tu są dwa auta. Jeszcze z tego, on z pistoletu strzela. O, cholera.
Nie wiem, uciekajcie stamtąd, kurwa, <laughs> nie.
Cicho podnieś.
To, to, ja, to ja jednak zawracam.
On z pistoletu strzela. Zero mam. Jeszcze jedzie za mną, nie?
Nic zawrócę, nie, nie.
Pierdolę się w niego.
Dobra, uciekł. Co za frajer. Weź spinguj monetę. To jest dobra, mam.
Gdzie oni spierdolili?
A, wziąłeś.
W którą stronę?
Wziąłeś. Masz monetę czy nie?
No nie, no jak, chłopie, dostałem szoty z pistoletu.
No wiesz.
No bierz. To jest łatwo, łatwo powiedzieć, nie?
No normalnie, no.
Tam nikogo nie ma już?
Już nie ma. No
Tak.
Ju.
widzisz, no po prawej wiedź, no. Ja zaraz ci znacznik zginie.
O. Mm, jak coś, to typ tutaj jeździ, więc nie. To ja, ja, ja podziękuję na razie. Nie, bo tu auto tu jest. Nie, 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 wiesz, poradzić sobie. O, trzy auta są. Mm. No, fajnie.
Gdzie, gdzie, co, czekaj, dobra, Łaza widzę, Lambo,
Gdzie jest ta skrzynka?
Hello, hello, hello.
Lambo, Lambo widzę.
O, strzela do... Spoko.
Dwa Lambo są, zajebiście.
No.
Spoko.
Jeszcze jed-, jest jedno jeszcze gdzieś krąży.
Tak, goni mnie.
No po Chinki.
No tu... Kurwa, Ułaz tu podjechał, czemu mi zlurowałeś Łaza na mnie, ty debil?
<laughs>
No nie mów też, że mam kolejnego zera podnosić. Bo szkoda, szkoda podniosłem.
Nie.
E, tu auto stoi w ogóle.
No wiem, wypierdalam stąd, kurwa.
A, jedzie za mną Lambo.
A.
Już strzela. Dobra, jestem dead.
Dobra, wypierdam, <laughs> nie wiem, co my mamy robić, kurwa.
O, typ tutaj sobie biegnie tak po prostu.
Ja pierd... On zero.
No jak cię podnieść, no.
O, czekaj, czekaj, wejdź po mnie, podjedź.
Jedzie dalej.
Nie mam, nie mam wachy, wachy nie mam.
Gdzie on jest?
No też mam, chłopie, cztery. Nawet nie.
No.
A, dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, rozpierdolę go z pistoletu.
Widzisz to, Daveson? Co się dzieje?
O, łapie.
No widzę, widzę.
Dobra, zatrzymujemy się i strzelamy.
Jak ty zamiast ustać gdzieś się wyleczyć, to nie.
No, ta. Mam...
Wieź na te poczynki. Tutaj właśnie.
Zatrzymali się, czy co oni, kurwa, ćwiczą?
No dawaj, wchodź tu.
Aha, to jest czwórka już.
Czemu bandaże?
Nie mam.
Kurwa, cwel we mnie jakiś strzela.
Serio, bandaże same masz?
Przestań mi gadać, gdzie jest ta antena lepiej?
Nie zdążysz.
Rozjeb, rozjeb go, rozjeb go.
No ja pierdolę, nie zdążysz, mówię ci. O mega.
No i podimo, no i
Jedź tam, no.
Czy ja zginę?
podimo.
Gdzie jest?
No zginiesz, no.
<laughs>
No zginiesz.
<laughs> Ale pan, na styk uratowałem go. Teraz Dave sobie podniesie.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? O, tu jest. Ciekawe.
Grupy cel.
Ciekawe.
Piątka jest.
O, Daveson.
Dajcie beze mnie.
O kurde, ale się spierdziałem.
Dobra, nie, full focus musi być.
Ten mi jęczy na tym mikro, że mam podnieść go, zamiast się skupić na zlutowaniu czegokolwiek.
Miałeś medy jakieś?
Podjechali tu. Podjechał tu.
Pytam, masz, miałeś medy czy nie?
Zauważyłem. Kurwa mać, no zamkniesz tą mordę w końcu, bo ja nic nie słyszę. Cały czas kurwa narzekasz, że
Nie! Chyba cię coś pod...
No i po co tu przyleciałeś ty? Zginąć chyba. <laughs> Przyleciał chłopie w piątkę strefę. Na mnie coś gada.